Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Lendo, to jest kolejny odcinek z modyfikacji. Dzisiejszą modyfikacją będzie Shrink Mod. Modyfikacja dodaje do naszej gry magiczne urządzenie, dzięki któremu będziemy mogli sami powiększać się albo pomniejszać, albo robić to też w przypadku mobów. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, wbijajcie na moje live'y, które odbywają się na Twitchu, twitch kropka tv slash lendo podłoga oraz obserwujcie mnie na TikToku. Zróbmy sobie na przykład dużą krowę teraz, dwa razy większa krowa. Podchodzimy wtedy do krowy. Eee, tylko daj mi troszeczkę, żebym miał miejsce. A kurczę, kurczę, blaszka. Podchodzimy do krowy, mając ustawione właśnie takie urządzenie. Klikamy Shift i lewym przyciskiem myszy. Ej, o dobra, okej, dobra, bo ona wróciła do normalności, a potem tego. I mamy dwa razy większą <laughs> krówkę w naszym Minecrafcie. My też możemy dwa razy wię- więksi być, możemy tak zrobić, tylko musimy przytrzymać Shift i lewy przycisk myszy i jesteśmy dwa razy więksi. <laughs> Wielkolud normalnie. Gdy chcemy powrócić do naszej e, normalnej postaci, wystarczy Shift, prawy przycisk i już wracamy automatycznie do naszego rozmiaru. Zróbmy najmniejszą krówkę świata, zobaczcie tylko to. <laughs> Jaka mała. Ale jak to wygląda w ogóle? To prawie jej nie widać. A teraz ja się pomniejszę? I okej, też jestem <laughs> mały. W ogóle też mnie nie widać w tym tym, <laughs> ale jak to wygląda komicznie. Wygląda to naprawdę komicznie. Jeszcze w ogóle tak biegnę dziwnie, <laughs> bo nie nadążam tuptać. Z oczu takiego małego człowieka jest naprawdę ciekawy. Możemy sobie tutaj wejść, tu, tu. Ej, tu dalej leci. Ej, tu jeszcze dalej leci. Tutaj się w ogóle nie zatrzymuje. O kurcze. <laughs> O, już większy, większy nie mogę chyba być. Już nie mogę być większy. Ja cię kręcę. Nawet na F pięć nie mogę siebie dokładnie zobaczyć. O kurcze, ale creepy. Ale creepy. Ale creepy. Dobra, teraz chodzę chyba po wodzie. Tak, chodzę po wodzie. Ale creepy to wygląda i w ogóle tak dziwnie, jak nie widzi się swoich nóg. Czekaj, tutaj muszę. Bo my wciąż skaczemy chyba na tyle samo kratek? O kurcze. Nie, poruszanie się takim wielkim to jest naprawdę ciężko. <laughs> Ciężko, mega ciężko, bo nie mogę nawet na niektóre bloki wejść normalnie. A krowa taka, jak wygląda? Joci! <laughs> Normalnie widać wszystko. Ej, ale ja ją przesuwam normalnie, bo ona jest uważana jako obiekt taki. A jak wygląda bicie tej krowy? I nie mogę jej też uderzyć, muszę jakoś tak w hitboxy trafić. Bo ona ma swój i tak hitbox. Ona jest po prostu duża, ale hitbox swój ma gdzieś w ogóle indziej. Ej, ona wygląda, jakby była zbudowana z wełny, tylko że jest żywa.
<laughs> Ale i tak chyba mi się wydaje, że najlepszy, najlepiej to wygląda bycie małym niż bycie dużym, bo bycie małym jakoś tak bardziej fajniej się przemierza ten świat i ta postać tak fajnie skacze. I widzicie, mamy tutaj e, jeden... O kurczę, kurczak jest od nas większy. Mamy tutaj na przykład jeden blok i my normalnie przez niego przelatujemy. I to naprawdę fajnie wygląda, ale wysoko skaczemy, więc jakoś tam ten świat można przemierzać. <laughs> Ciekawe, jaki creeper będzie robił wybuch. Co? Jaki creeper... A nie, to nie z tą stronę. Jaki creeper będzie robił wybuch? To krzesiwo. Bierzemy i spróbuj, spróbujmy go podpalić. Gdzie ten creeper? Nawet nie wiem, gdzie on jest, już jest. On zniknął. Dobra, jeszcze raz go pomniejszmy i zobaczmy, jak będzie wyglądał wybuch takiego creepera. Nie, on robi wybuch normalnie, jak normalny creeper. Zespałnię tutaj dużo endermanów i wezmę je pomniejsze. Ustawię sobie tryb przetrwania i się popatrzę na te endermany. Patrzcie, one się cały czas do mnie tutaj teleportują, no i zabijają mnie. <laughs> I takie małe endermanki. A zróbmy sobie największego gasta na świecie. O kurczę, ja w niego wszedłem. O nie, nie, no, bo on jest taki duży. Ja cię kręcę. Ja cię chwyca. A największy kurczak na świecie? O kurczę. Sześć sztabek żelaza, e, jakiekolwiek szkło, enderperłę i kamienny przycisk. I to pozwoli nam na właśnie powiększanie i zmniejszanie mobów bądź siebie. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka.